Na konferencji Automatyzacja w Krakowie mamy przyjemność prezentować rozwiązania usprawniające procesy produkcji, nowości, jakimi są ramiona nośne, dedykowane dla trzech różnych ciężkości. Oprócz tego znaleźć można komputery i obudowy przemysłowe, a także serię produktów z zakresu komunikacji przemysłowej, takie jak switche czy routery, a także media konwertery. Natomiast więcej szczegółów znaleźć można na naszej stronie csi.pl, na którą serdecznie zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Cezary Kalista. Wraz z firmą CSI przedstawiamy na konferencji Axon Media najnowsze rozwiązania z zakresu komunikacji przemysłowej, switche, media konwertery i punkty dostępowe.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Marek Suski, jestem przedstawicielem firmy nVent Schroff w Polsce. Dzisiaj razem z naszym partnerem firmą CSI wystawiamy się na konferencji Axon Media, gdzie przedstawiamy nasze rozwiązania kasetowe.